Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj przyszedł czas, żeby zabrać się za założenie Agnieszce koszyka na rower, żeby mogła sobie coś tam wrzucić, pojechać na zakupy. Powiem Wam również, jaki koszyk wybrałem, dlaczego taki wybrałem i czym trzeba się kierować, kupując koszyk. Zostańcie na filmie i obejrzyjcie film. Jeżeli jesteście po raz pierwszy na naszym kanale, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę, najlepiej pod każdym filmem, to tylko jeden klik. Idę po koszyk i zakładamy. Podejmując decyzję, jaki kupimy koszyk, musimy wziąć pod uwagę trzy aspekty. Po pierwsze, budowa kierownicy. Czy ten koszyk możemy założyć w ten sposób, czy jest gdzie tutaj uchwycić? I jeżeli nie możemy tu nigdzie uchwycić, to musimy iść w drugim kierunku, czyli wybrać koszyk, który możemy założyć na górę. Jeszcze jest jedna opcja, że koszyk może mieć podporę. Jednak jeżeli mamy tego typu amortyzatory, to ten koszyk w ogóle odpada. Zostają nam tylko i wyłącznie koszyki bez podpory, czyli wiszące. Czyli jeżeli odpada nam z powodu tej ramy, którą tutaj widzimy, koszyk, który mocujemy na sztycy i z powodu już samego wysięgnika przy kierowniku, to pozostaje nam tylko trzeci koszyk, czyli wersja koszyka zaczepiana na kierownicę. I będziemy najpierw musieli odkręcić to odblaskowe światełko. Do roboty. Tutaj mamy taki fajny zestaw, jest w nim dużo różnych drobiazgów, w związku z tym trzeba uważać i tego nie pogubić. Delikatnie to wyjąć, najlepiej na jakiś chodniczek. Zaraz wyjmę, rozłożę wszystkie części i będziemy montować. Mamy trytytkę, główną część i 8 takich elementów dodatkowych. Odkręcamy śrubki. Odkręcamy śrubki. Drugie elementy poluzowujemy tak, żeby weszły nam i objęły kierownik. Wtedy skręcimy śrubki z powrotem. Musimy dopasować teraz te półłuki tak, żeby pasowały do tej kierownicy. Mamy komplety 4 jedynki i 4 dwójki. I musimy dopasować, które pasują do średnicy naszej kierownicy. Czy będą to dwójki, czy będą to jedynki. I myślę, że w przypadku tej kierownicy będą to dwójki, ale może wyjść w praniu tak, że będzie trzeba założyć potem jedynki, sprawdzić, jeżeli nie będzie się trzymało tak jak trzeba. Łuk jest wyprofilowany w zależności od grubości tej rurki. Tak wygląda korekta. I pozostaje już tylko w tym momencie przykręcić do kierownicy, więc zapraszam Was po przykręcaniu śrubek, jak będzie czas na wyregulowanie tego elementu.
Przykręciłem, odkręciłem, dlatego że okazuje się, że trzeba założyć było jedynki, bo dwójki są za luźne. Czyli dociskają tylko jedynki, więc mamy gotowe. No i jak myślicie, co zostało do zrobienia? Zakładamy koszyk. I teraz, kiedy już mamy założony koszyk, patrzymy, jak powinno być to usytuowane i doginamy ten element i go dokręcamy. Musimy to oczywiście dokręcić z wyczuciem, z którym ja mam wiecznie problem. I teraz siedzi stabilnie i mocno. Jeszcze nie siedzi mocno. Trzeba to odkręcić trochę wyżej, ustawić i dokręcić z powrotem. I do zobaczenia po tej zabawie. Odkręciłem, poprawiłem, dokręciłem. Jaki efekt? Siedzi koszyk. Może Agnieszka jechać na zakupy. Koszyk kosztował 45 zł. I trzeba odczepić tą metkę. Trzeci krok, trzeci element założony, czyli koszyk. Zostały nam błotniki, więc już zapraszam Was na następny odcinek. I jak widzieliście, trzeba nieraz popełnić błędy. Na błędach człowiek się uczy i dzięki temu już wiem, że jedynki czy dwójki są jedne mniejsze, drugie większe. To ma się odpowiednio zaciskać. I jeżeli kupię sobie na przykład taki koszyk na mój własny rower, to efekt będzie taki, że już będę wiedział, jak założyć. Mam nadzieję, że ten film Wam pomógł choćby w podejmowaniu decyzji, jaki koszyk kupić. Przyjrzeliście się temu tematowi i wiecie już w tym momencie, na co trzeba zwrócić uwagę. Bo ja musiałem poświęcić na to godziny, żeby rozkminić, a potem jeszcze porozmawiać w sklepie. I tak w ogóle na koniec zastanawiam się, po co dali tą trytytkę jeszcze, co ona ma trzymać. Może ktoś mi odpowie na to pytanie. A na sam koniec, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, aby być na bieżąco. Polecam Wam oczywiście poprzednie filmy o rowerze, czyli jeden i drugi, o ulepszaniu roweru. Tu jest nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję i do zobaczenia następnym razem.